Chcesz dołożyć komuś i coś mówisz pozytywnego i ta osoba się obraża, to nie odzywaj się do takich ludzi. I słynne to powiedzenie, że nie ruszaj, bo śmierdzieć zacznie, to jest właśnie to. To jest powiedzenie, <laughs> które jest mocno osadzone w inteligencji emocjonalnej. I my ją potrzebujemy. Kiedy nie umiemy operować inteligencją emocjonalną? Jeżeli wszystko odbieramy do siebie od każdego. No nie można. Jeżeli ktoś na przykład kompletnie nieumiejętny przychodzi i zaczyna na przykład komentować to, co ja robię, to ja mówię, dziękuję, ale w głowie sobie myślę, <laughs> nawet na to nie spojrzę, tak? No bo widzę, że nie ma umiejętności. Ale ja uważam, moim zdaniem, jakby rozumiem, tak, dziękuję. Ale tego nie biorę pod uwagę, mnie to nie dotyka. Kiedy my nie operujemy inteligencją <laughs> emocjonalną? Kiedy wszystko odbierasz do siebie personalnie. Więc oczywiście ucząc się inteligencji emocjonalnej i chcąc ją zaktywizować w sobie, to ja muszę zobaczyć, czy są ludzie wokół mnie, którzy są w długotrwałym czasie ze mną, którzy dobrze mi życzą, tak? I którzy są mądrzejsi ode mnie.